E, mamy jakąś szóstą rano. E, mieliśmy lecieć dzisiaj o godzinie czwartej pięćdziesiąt pięć, mieliśmy odlot. Mieliśmy lecieć Frontierem do Denver. I co? Skasowali nam lot półtorej godziny przed, nawet mniej. Coś takiego jakoś. I y, poszliśmy tam na lotnisku do tego asystenta. Ta baba była tak chamska, tak wredna, że to jest szok. No i y, nie dało się z nią w ogóle. Dostaliśmy jakieś vouchery na sto dolarów, ale to, to jest sto dolarów, jak nasz bilet kosztował y, no pięćset dolarów. Więc I don't know. Y, no i co, dostaliśmy też jakieś trzydzieści dolarów na jedzenie, żeby przeżyć ten dzień jakby. Ale no to wiecie, to jest nic. Na szczęście mieliśmy wykupione ubezpieczenie od biletu tam, więc pewnie nam zwrócą kasę do pięciu dni. Yy, chcieliśmy lecieć jakimś innym samolotem, ale na dzisiaj z Frontiera nie ma żadnego samolotu do Denver. I oni nam powiedzieli, że nie mogą nam przebukować. Nie mogą nam tam też przebukować na Milwaukee, na inne lotnisko na Milwaukee do Denver, więc mm, w ogóle się to nie opłaca. Mm, no i co? <clears throat> Zapłaciliśmy sobie i lecimy Unitedem, bo United jest dzisiaj. No i co? Jest niestety przepada nam tak praktycznie jeden dzień, bo lecimy dopiero, nie wiem, chyba o dziewiętnastej jakoś tak, nie wiem nawet. Wiem, że jakoś późno. Mm, na pewno pijem. No i co? Problem, no nie ma problemu trochę, no ale musieliśmy dopłacić pięćset dolarów więcej. Zapłaciliśmy tysiąc dolarów za trzy osoby dorosłe. Nie, dwie osoby dorosłe, jedno dziecko, bo ja jestem jakby jako dziecko. Więc, no nie wiem, dla mnie to jest strasznie dużo. No ale trochę nie mieliśmy wyboru, bo wszystkie inne loty albo były droższe, albo już nie było miejsc, albo w ogóle nie było to Denver, w sensie był to Denver, ale z przesiadką byśmy lecieli jakieś dwadzieścia godzin. What the fuck. Więc, więc lecimy, mm, lecimy tym. E, nigdy więcej nie, le- nie lecimy Frontierem, e, to, bo oni w ogóle nie podali powodu. Pogoda była ładna, na tych tablicach w ogóle jeszcze przez dwie godziny pisało, że git, że odlot on time. Rozumiecie to? I no jakby nikt nie poleciał, no ale myś- myśleliśmy na początku, że to jest overbooking i po prostu, że nas nie wpuszczą, ale okazało się, że nie, że całkiem skancelowali lot i to było prawdopodobnie dlatego, że po prostu mało osób leciało i, i ten. No im się nie opłacało wysyłać półpustego samolotu z załogą i tak dalej. Więc nie wiem, co teraz, no jakby lecimy tym Unitedem, jestem tak zmęczona i to chyba zaraz się położyć.
Nie wiem, dla mnie to jest crazy. Pierwszy raz mieliśmy taką sytuację i wie, wiecie, w tamtym, znaczy sześć lat temu lecieliśmy też tutaj między Stanami y, Frontierem i tym drugim na S, jakoś nie pamiętam. To są te dwie najtańsze linie. I było wszystko ok, jakby myśleliśmy, że teraz też będzie ok, bo wiecie, no Frontier nie jest najlepszą linią, no ale myśleliśmy, że nam się uda. No ale się nie udało. Także no cóż, trochę nie mam już, trochę już nie mam wyboru. Ale odezwę się do was już później, bo... Mm.
Jedziemy wypożyczyć auto. Mamy następny dzień, zaraz idziemy coś jeść, bo mamy już wymeldowanie z hotelu. Przyjechaliśmy o drugiej, prawie trzeciej. Więc spaliśmy tylko sześć godzin. Uuu. Ale tak szczerze, ja jestem wyspana, bo jeszcze w aucie spałam. I no, idziemy jeść, a potem jedziemy na Arches, a jeszcze idziemy do sklepu.
Teraz mega szumi, bo musieliśmy zmienić auto, bo klima w tamtym nie chodziła, w sensie chodziła, ale mega wolno. I teraz już mamy wymieniony samochód, bo i chyba nam przepadnie wstęp do Arches jeden, ale mamy na szczęście na dwa dni wykupione. I teraz mamy między piętnastą a szesnastą, ale nie zdążymy tam ani na piętnastą, ani na szesnastą, więc albo poprosimy, żeby nas wpuścili, a jak będzie full, no to niestety, ale tylko jutro wejdziemy. No ale i tak lepiej, że zmieniliśmy to auto, bo byśmy się tam ugotowali, a ta klima przynajmniej działa.
Dzisiaj jedziemy drugi dzień na Arches. I no, bo wczoraj nam się udało wjechać, bo się okazało, że od siódmej P M jest, czy tam nie, od czwartej P M jest wstęp za darmo.
Byliśmy dzisiaj w Delicate Archu e, i teraz moi rodzice poszli sobie, bo ja, mi się już nie chce, mi tak bolą stopy. Ja sobie je jakoś obdarłam, nie wiem, i tylko. Ale jesteśmy teraz dalej w Arches, zaraz wyjeżdżamy z Arches i idziemy jeszcze do sklepu z pamiątkami i potem jedziemy. Oni poszli do jakiegoś amfiteatru, nie wiem, tak mnie stopy bolą. E, bo byliśmy w Arch, e, na tym Delicate Archu, no i idziemy normalnie za ludźmi i tak dalej. Aż w końcu, no nie widzieliśmy ludźmi, tylko poszliśmy z jakimś panem. A ten pan szedł, się okazało, nie po ścieżce, tylko po jakimś tym. Nie widzieliśmy już tych słupków. No ale dobra, idziemy dalej, nie? E, tak, gówno dalej. Weszliśmy w ogóle od drugiej strony do tego Delicate, w sensie jakby... No nie wiem, no jakby... No ten, no i trzeba było, myśleliśmy, żeby przejść jakby środkiem do tego, ale tam tak biało, że się nie dało iść, to jest tragedia. No więc stwierdziliśmy, że dobra, wracamy się i zobaczymy, gdzie idzie ścieżka. I się okazało, że w jednym miejscu zboczyliśmy z trasy i już poszliśmy od drugiej strony, co nie? No. No ale w końcu doszliśmy do tego Delicate Archa, tam u góry było tak fajnie, przyjemnie, było, było chłodno, bo wiało i tak dalej. No, pijemy tylko cały czas elektrolity. Ja piję w swoim pięknym termosie z tego. W ogóle ten termos jest taki zajebisty. On jest bez Burlingtona. Jest zarąbisty, przysięgam, bo on trzyma tyle zimno. Ja tam i z powrotem szłam z tego Delicate Archa z tym na wierzchu i dalej było zimne. Więc no, a tutaj są temperatury pokroju, no nie wiem, sto stopni, sto dziesięć, no Fahrenheita jakby no. Ale wiecie, dużo strasznie. Więc no. Mam już dosyć na dzisiaj. Jedziemy zaraz na obiad i tak dalej. I no. Kocham czytać o Hell w Las Vegas, wiedząc, że będę w Vegas pojutrze. Hej, wczoraj byliśmy w Mesa Verde. Dzisiaj nocowaliśmy w Cortezie i jedziemy do Monument Valley, tak mi się wydaje. I tam będzie jakaś taka, jakieś takie pole wielkie podobno, nie wiem, o co w tym chodzi za bardzo, bo nie sprawdzałam, ale no, mamy tu mega dobry internet, więc nadrobiłam twoje pięć minut. E, <sighs> Trochę wstyd, że to oglądam, ja wiem. Ale wiecie. <laughs> Ogólnie mm, mega fajnie jest. I jutro, jutro to jest ostatnia rzecz, którą zwiedzamy yy, sami. Potem jedziemy do Vegas i z Vegas już się spotykamy z znajomymi i potem jedziemy na resztę rzeczy. I byliśmy dzisiaj w Monument Valley i no było w sumie fajnie, ale jak mam być szczera, no to dużo bardziej podobało mi się Arches i Mesa Verde. Jutro już jedziemy do Vegas, więc w sumie nic ciekawego pewnie nie ponagrywam. Jedliśmy dzisiaj chińskie. E, kocham to chińskie tutaj, bo to macie zazwyczaj tak, że idziecie tam, to zazwyczaj to się nazywa China Buffet, ale nie wiem, to się jakoś inaczej nazywało. I płacicie jakby za wstęp i sobie nakładacie ile chcecie. Zarąbiste ogólnie. To jest z takich ciekawych rzeczy. Jesteśmy w hotelu, nie ma lodówki, a cooler nam przeciekł. Mega super, także nie będzie zimnej wody. W sensie, bo mieliśmy taki styropianowy, ale tam jest w nim dziura i no po prostu... A mamy jeszcze torbę, torbę coolerową, więc tak nie jest tak źle. E, skończyłam dzisiaj, e, w sensie wczoraj, e, hell, nie powiedziałam wam o tym dużo rano, bo sobie akurat moja mama wyszła. A no dla mnie to jest takie awkward przy nich nagrywać, w sensie przy moich rodzicach. Więc yy, no nie opowiedziałam wam, ale ogólnie yy, czytam teraz Wattpadowe Hell i Wattpadowe Hell jest tak inne w ogóle od tego yy, normalnego, w sensie <laughs> nie, że bardzo inne, ale mam wrażenie, że niektóre rzeczy były albo pozmieniane, albo usunięte. Jakoś ich nie, może po prostu ich nie pamiętam, bo ja w sumie Wattpadowego Hell nie czytałam, ja czytałam tylko jakby by chyba e, piątą i szóstą rundę? Tak, piątą i szóstą czytałam na Wattpadzie. E, bo to było wtedy, wiecie, jako jedno. E, dobra. Co ja tu jeszcze chciałam? A. Tylko nie, nie przeczytałam do końca. E, <laughs> kończę trzeci reread Heart Comfort, love it so much. Tylko zniszczyły, z, ten, skończyło mi się na reread drugi. Ale w ogóle <laughs> Heart Comfort to jest taka książka, że ja mam w niej tyle notatek, przysięgam. Ona jest tak oznacznikowana. Tutaj tego nie widać. Tutaj tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale uwaga. Otwieramy książkę, tak. Piękna książka. Otwieramy <laughs> stronę.
Ja nie umiem zbyt pięknie rysować, także ostrzegam, no nie są to najwyższej klasy rysunki. Ale tu mamy na przykład, tu w ogóle jest zapisane nic dwa razy się nie zdarza cały tekst, bo uważam, że bardzo pasuje do tej książki, jeśli mam być szczera. E, tu mamy rozdział pierwszy, to jest, e, możecie sobie zeskanować to za piosenkę. E, no i co? Tu mam pełno jakichś pierdół notatek. Nie wiem, czy ja tu gdzieś nie miałam narysowanego czegoś, tak miałam. Rzadko rysuję po książkach. So, tak. Mam pełno adnotacji, ale większość w sumie moich adnotacji wygląda like this. W sensie to są jakieś pobazgrane rzeczy, koślawo i tak dalej. Mm. Pokażę wam może moją najbardziej pokreśloną stronę, znając życie. Tylko nie pamiętam, która to była. So, yy, o, to jest jedna z bardziej pokreślonych na przykład. E, więc mm, wiecie. No i mam też tutaj przyklejone jakieś zdjęcia i tak dalej. W miarę cute tu mam to porobione. Nie będę wam wszystkiego pokazywać, bo jest tutaj dużo moich prywatnych zapisków. Ale no jest to jedna z moich najważniejszych książek w życiu. Więc robienie trzeciego rereadu i to tak w fajnym miejscu jest dla mnie mega cool. Plus yy, super też, bo my jeździmy ostatnio dużo samochodem, więc zamiast... Mało co jest zasięg, więc zamiast się nudzić, no to po prostu czytam cały czas. Eee, no. Muszę sobie znaleźć jakiegoś audiobooka, bo teoretycznie słucham, nie oświadczam się Wiesława Luki, ale ja, to jest bardzo ciężka książka, bo to jest, wiecie, reportaż, więc ja też nie, ogólnie nie jakoś bardzo tym, e, nie mogę tego tak słuchać cały czas. Więc tak, bo w e-booku będę czytać, bo zaczęłam już oczywiście drugie Help wczoraj. Dzisiaj czytałam to i pewnie skończę jutro Hard Comfort, więc... Yy, no, a w e-booku mam już wybrane... Nie, oni nie są tacy źli, Kamili Kolińskiej chyba. Ja bardzo lubię ją jako Zoharet na YouTubie i też na TikToku. Śledzę jej poczynania. Także... No, już się nie mogę doczekać. Bo słyszałam bardzo dużo o niej opinii. Wiem, że też wydała thriller młodzieżowy. On się chyba nazywa Besties. I jeszcze ma jakąś inną książkę, chyba Miles in the Sky, to chyba dwie części. Więc to jest mega, mega dużo. Dobra, ja już nie pieprzę, tylko idę się umyć. I co? Yy, to chyba w ogóle będzie na tyle w tym vlogu. Wydaje mi się, że Vegas zostawimy sobie już na kolejny. Tak wiecie, żeby, żeby było trochę ciekawiej. Także to tyle ode mnie.